Dobrze, dobrze, kurwa, on ma około 5 sekund, on będzie logout Felutron. Zabiłem.
To nie jest tak.
3 sekundy mam.
On nas nie widzi.
Sektor, nie przechodzimy, nie przechodzimy, jak coś nie przechodzimy.
Jebno. Jebno. O, spierdala, Omers.
Oni mają więcej refów. Mój ma więcej refów ode mnie.
Polizałem prawie. Nice!
Polizał! Ale ty kurwa zginiesz!
Dobrze.
Ej, plecy, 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 on ma ref jeszcze, Mater, uważaj.
To musi
Plecy,
Jazda, jazda.
Ej, chłopaki, dwóch!
Mój nie chyba.
O kurwa, patrz w prawo.
Wiem, właśnie widzę.
Gdzie wy jesteście, kurwa?
Biegam.
Tam, ty, tam.
Ja też refów zjadłem.
O!
Ale mnie zbombił człowieku w pewnym momencie.
Jebno.
Jak ja dostałem
Jeden z...
Weź tam. Ej, panowie, śnieżki, śnieżki, śnieżki!
Dostał, dostał.
Jeszcze, jeszcze!
Jest woda, możecie robić. Perłę na nim. Dobrze.
Ja nie mam ref.
Ale
Klepiemy się z nimi, czy
Ja już nie mam ref.
Tutaj zaraz skład.